Trwa prowadzona przez Państwową Inspekcję Pracy kontrola w dwóch sądeckich domach pomocy społecznej. Kontrola dotyczy ewentualnych nieprawidłowości w przyznawaniu podwyżek pracownikom. Część z nich skarżyła się, że zostali pominięci, ponieważ przebywali na zwolnieniach lekarskich z powodu COVID. Sprawą zajęli się radni Iwona Mularczyk i Michał Kądziołka. Zwrócili się do prezydenta z pismem o wyjaśnienie sytuacji. W odpowiedzi prezydent Ludomir Handzel pisze, że pod uwagę brano przydatność dla danego działu, zaangażowanie w pracę, wkład merytoryczny oraz elastyczność na proponowane zmiany organizacyjne. Nieobecność w pracy nie stanowiła decydującego kryterium oceny, ale absencja była dodatkowym parametrem, gdyż zaburza to funkcjonowanie każdej organizacji.
Taka odpowiedź, szanowni państwo, może sugerować, że pracownicy przebywający na usprawiedliwionej nieobecności z powodu COVID dziewiętnaście nie byli objęci tymi podwyżkami.
A jak dodaje radna Iwona Mularczyk, pracownicy nie mieli wglądu do regulaminu przyznawanych podwyżek.
To jest obowiązek, bo to wynika z ustawy, że wynika to z obowiązku. Natomiast pan prezydent tak kluczył w odpowiedziach, że z tych odpowiedzi można wyczytać, że rzeczywiście pa-, pracownicy, którzy byli na przykład nieobecni z powodu kowida, bo oni na to mi zwracali szczególną uwagę. To był szczególny czas, szczególny, trudny czas i wiemy, jakie wygląd-, jaka była sytuacja w D P S-ach chociażby. Więc, em, oni powiedzieli, że sto procent płatnego, płatnego chorobowego oni zarazili się w pracy. A tutaj okazało się, że jeżeli ktoś był nieobecny, no to nie dostał tego wynagrodzenia.
Prezydent Ludomir Handzel w odpowiedzi na interpelację pisze również, tu cytat, jeśli otrzymamy środki z budżetu państwa na podwyżki wynagrodzeń, w tym z reparacji wojennych, to w stu procentach przeznaczymy je na podniesienie pensji pracowników.
Otóż, panie prezydencie, zapewniam pana, że nie rozumie pan tego słowa, a jednocześnie takimi sformułowaniami obraża pan miliony ofiar drugiej wojny światowej. Ale czego się spodziewać po panu prezydencie, który powiedział, że nie widzi nic zdrożnego w tym, że w centrum miasta powstał mural przedstawiający postać Hitlera.
A kontrola Państwowej Inspekcji Pracy potrwa do pierwszego października.